Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem typu test na żywo. Tym razem będziemy testować maskarę, maskarę, którą kupiłam na tej ostatniej e, promocji w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć procent e, i z tej promocji nagrywałam Wam filmik z takim, można powiedzieć, haulem i pokazywałam tam między innymi tusz do rzęs z Eveline i jest to ten tusz Volume Celebrities Mascara, oczywiście w kolorze czarnym, który został przez producenta nazwany jako Deep Black. Jest to ten tusz w takim srebrnym opakowaniu. Wiele z Was pytało się mnie o ten tusz, czy zrobię jego test, czy używałam, czy polecam. I dzisiaj rano na Facebooku i na Instagramie dodałam zdjęcie właśnie z tym tuszem i z tuszem z Rimmela i pytałam się Was, który test chciałybyście zobaczyć jako pierwszy i jednak większość z Was pisała o tym tuszu z Eveline, więc stwierdziłam, że nagram test właśnie tego produktu. Przeczytam teraz, jaki jest opis producenta, jeżeli chodzi o ten produkt. Jest to maskara łącząca w sobie tusz do rzęs i serum odbudowujące. Szczerze Wam powiem, że o tym w ogóle nie wiedziałam. Ekstremalnie wydłuża i nadaje gęstości, idealnie rozdziela rzęsy, nie pozostawiając grudek. Rzęsy pozostają mocniejsze i odżywione. No i oczywiście jest to produkt przetestowany dermatologicznie. W Rossmannie bez żadnej promocji kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc można powiedzieć, że jest to ta maskara z niższej, tańszej półki. Natomiast nikt nie powiedział, że ona musi być zła, jestem jej bardzo ciekawa. Nigdy dotąd nie miałam żadnej maskary z Eveline i szczerze mówiąc pokładam w niej bardzo dużo nadziei, bo bardzo dużo pozytywnych opinii na jej temat słyszałam. Ma siedem mililitrów pojemności, sześć miesięcy od otwarcia i tak jak wspomniałam, ma kolor nazwany Deep Black. Szczoteczka jest silikonowa, taka można powiedzieć taliowana. Któryś tusz już miał podobną, a wiem, tusz z, z Avonu miał też taką taliowaną szczoteczkę, ale ona była włosiasta i tamten tusz, nie, tamtego tuszu nie lubiłam. Mam nadzieję, że ten się dobrze sprawdzi. Jak wiecie, ja e, szczoteczki silikonowe w ostatnim czasie bardzo polubiłam, dlatego e, też pokładam w tym tuszu bardzo dużo nadzieję. Jedyne, co mi się nie podoba, to troszeczkę to złote opakowanie. Mam wrażenie, że to złoto e, gdzieś tam w kosmetyczce, gdzieś tam w toaletce może się delikatnie zdzierać i e, to opakowanie już po jakimś tam czasie nie będzie wyglądało tak dobrze jak na początku i wydaje mi się, że trochę to złoto tandetnie jednak wygląda, no ale to tylko opakowanie. Przechodzimy zatem do aplikacji produktu na rzęsy, bo już nie mogę się doczekać. Przybliżyłam się do Was i specjalnie na potrzeby tego dzisiejszego testu nie robiłam sobie żadnej kreski na powiekach. Mam jedyny pom-, mam jedynie je pomalowane jakimiś tam cieniami, ale nie mam żadnej ani eyelinerem, ani kredką, ani nawet cieniem tak optycznie zagęszczonej linii rzęs, żeby nie dawać forów temu tuszowi, żeby mógł on się wykazać taki, jaki rzeczywiście jest.
a nie żeby jakaś tam kredka czy kreska mu po prostu pomagały. Dlatego przechodzimy teraz do aplikacji, otwieramy tusz i tak jak już Wam pokazywałam, szczoteczka jest silikonowa. Z tego co widzę, to nie nabiera zbyt tu dużo tuszu ta e, szczoteczka, więc to całkiem na plus. Nie jest w ogóle perfumowany, czuć taki zwykły zapach tuszu. Mnie on nie przeszkadza, ale no jest delikatnie wyczuwalny, natomiast chyba większość tuszy właśnie tak e, pachnie. No efekt, muszę przyznać, jest całkiem e, przyjemny, aczkolwiek ta szczoteczka nie do końca mi się podoba, bo przez to, że e, sam koniec tej szczoteczki jest dosyć gruby, ciężko jest jednak dotrzeć w jakieś tam e, kąciki oczu, ciężej jest tutaj pomalować rzęsy w wewnętrznym kąciku, ale i te ostatnie przy zewnętrznym kąciku przez tą grubszą końcówkę szczoteczki nie jest to jednak najprzyjemniejsze. Udało mi się gdzieś tam też na powiece delikatnie pobrudzić tym tuszem, natomiast no, to też jest kwestia tego, że po prostu ta szczoteczka może nie do końca mi pasuje, może nie do końca jeszcze umiem się nią malować. Natomiast sama konsystencja tuszu jest dosyć sucha, pomimo tego, że jest to nowy tusz, jest to tusz dopiero dzisiaj pierwszy raz otwarty, to jak na nowy tusz jest bardzo suchy i to mnie troszeczkę martwi, bo boję się, że może zacząć się osypywać bądź po prostu szybko się zepsuć. Natomiast maluję całkiem fajnie, te rzęsy są ładnie podkreślone, delikatnie są podkręcone, ale jakoś bez większego szału, są delikatnie wydłużone. E, całkiem ładnie je rozczesał, nie pozostawił jakichś większych grudek, nie posklejał ich. No wygląda całkiem fajnie, jest to tylko jedna warstwa tuszu, ale wygląda całkiem przyjemnie i wydaje mi się, że jak na taki e, codzienny mm, makijaż jest to całkiem fajny efekt. Pomaluję teraz drugie oko e, i tak się zastanawiam, czy nie dołożyć drugiej warstwy na to. Chyba jednak dołożę. To, co jeszcze teraz zauważyłam, to to, że ta szczoteczka się tutaj, możecie zobaczyć, wygina, ona jest dosyć miękka i taka giętka. I jeszcze to, co mi się rzuciło w oczy, to te wypustki na szczoteczce są dosyć duże i dosyć miękkie, przez co nie kują w oko.
I tak prezentuje się druga warstwa tuszu. Możecie zobaczyć, że ten efekt jest dużo bardziej intensywny niż z jedną warstwą tuszą, tuszu, którą możecie zobaczyć na tym oku. E, nadal te rzęsy nie są jakieś bardzo posklejane. U nasady są one dużo bardziej pogrubione i ta nasada rzęs jest dużo bardziej podkreślona e, i wydaje się, że jest ich dużo więcej. Wygląda to nadal całkiem fajnie, może nie jest już, przynajmniej dla mnie, to taki typowo dzienny look, natomiast no nie wygląda to nadal źle i szczerze mówiąc jestem całkiem bardzo pozytywnie <laughs> zaskoczona, jeżeli chodzi o e, drugą warstwę tego tuszu na rzęsach. Domaluję sobie teraz drugą tutaj i za chwilkę do Was wrócę z podsumowaniem. I jestem już z powrotem, dwie warstwy tuszu mam już nałożone na obydwa oczy, o ile tak się mówi. I byłam też wyczyścić sobie to, co tam mi się gdzieś tam pacło na powiekę i to, co zauważyłam przy właśnie zdrapywaniu tego tuszu z powieki, to, że on bardzo łatwo schodził. Nie mazał się w ogóle i nie było problemu z tym, żeby go gdzieś tam usunąć właśnie z tego oka. I myślę, że w związku z tym nie będzie on problematyczny, jeżeli chodzi o demakijaż. Tak jak już wspomniałam Wam wcześniej, te dwie warstwy tuszu dają już na pewno dużo bardziej dramatyczny i taki bardziej konkretny efekt, ale mi się on podoba. Jest to takie już dosyć intensywne i mocne i zdecydowane oblepienie e, rzęs tuszem. Natomiast no, całkiem ładnie to wygląda, może nie jest to dla każdego e, wersja na co dzień. Mam ogromną nadzieję, że nie będzie się ten tusz osypywał, bo naprawdę e, zapowiada się całkiem nieźle. To, co ten największy zarzut, jaki mam, to właśnie ta szczoteczka, która na końcu ma ten gruby brzuszek i on troszeczkę jednak uniemożliwia dokładne domalowanie rzęs w wewnętrznym kąciku. Najbardziej lubię, jeżeli te szczoteczki są jednak zwężane na samym końcu, one są wtedy najwygodniejsze. Jest w tym momencie godzina dziesiąta zero jeden i myślę, że przyjdę do Was z podsumowaniem tego tuszu za około dwanaście godzin, przynajmniej mam nadzieję, że za tyle przyjdę. No, zobaczymy, czy się nie odbije, czy się nie rozmarzy, jak będzie z jego trwałością. No i co najważniejsze, czy się nie osypie, bo jak wiecie, na to najbardziej zwracam uwagę podczas testów tuszu do rzęs. E, tak więc ja teraz zmykam i do zobaczenia później. Pa! Hej, hej, witam się z Wami z grzywką i przechodzę do Was z aktualizacją testu tuszu do rzęs Eveline Volume Celebrities Mascara i jest w tym momencie godzina dwudziesta druga dwadzieścia siedem, czyli minęło No dobrze, ponad dwanaście godzin od aplikacji tego produktu na rzęsy. E, chodziłam po dworze, było wilgotno, była mrzawka, byłam u mojej córki na jasełkach, więc e, było dosyć tak wzruszająco. E, może nie miał jakichś wybitnie trudnych warunków ten tusz, no ale też do najłatwiejszych dzisiejszy dzień dla tuszu do rzęs nie narzekał. Dla przypomnienia nałożyłam dwie warstwy tuszu, które dosyć mocno oblepiły te moje rzęsy e, i zobaczymy, jak on się prezentuje po tych dwunastu godzinach. Widoczne są jakieś tam bardzo pojedyncze grudki osypanego tuszu, szczególnie tutaj w tym zewnętrznym kąciku, zarówno na tym oku, jak i na tym oku coś tam widać, natomiast to się nie rozmazuje, nie mam żadnej pandy pod oczami, nic mi się nie odbiło, nic mi się nie e, roztarło, nie wygląda to jakoś bardzo źle, no ale jednak te jakieś tam minimalne grudki są. E, może jest to kwestia tego, że są to dwie warstwy i naprawdę tego tuszu na rzęsach jest dosyć sporo. E, sądzę, że jedna warstwa mogłaby nawet tego problemu nie sprawiać, natomiast no tak jak mówię, nie jest to jakieś bardzo duże e, i nie wygląda to jakoś bardzo źle. Poza tym nie widzę, żeby z tym tuszem stało się cokolwiek innego złego. Raczej bym powiedziała, że on nadal wygląda całkiem nieźle. Tak jak mówię, nigdzie się nie odbił, nigdzie się nie rozmazał. Tutaj w zewnętrznym kąciku też się nigdzie nie rozmazał. Ani te dolne rzęsy też się nigdzie tutaj nie odbiły na dolnej powiece, więc muszę powiedzieć, że całkiem pozytywnie ten tusz mnie zaskoczył. Ciekawa jestem, jak będzie z jego demakijażem, ale to na ten temat napiszę Wam gdzieś tutaj w trakcie filmu jakąś adnotację. Pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. To, co mi się nie podobało, to, to już Wam rano powiedziałam, że szczoteczka, która jest dosyć szeroka i niezbyt precyzyjna. Tusz sam sobie jest suchy, więc od samego początku nie sprawia większych problemów podczas aplikacji. Natomiast boję się, że dosyć szybko się zepsuje i dosyć szybko będzie do wyrzucenia. Poza tym bardzo ładnie rozczesuje, rozdziela, podkreśla, podkręca, wydłuża i pogrubia rzęsy. Naprawdę ten efekt volume jest widoczny na rzęsach. Aplikator jest też bardzo miękki, te wypustki są takie bardzo delikatne, miękko, tak niezbyt ostro zakończone, więc nie kują w powiekę. Delikatnie się osypał, ale nie jakoś bardzo wybitnie. Jest to dosyć tani tusz, bo bez promocji w Rossmannie dostaniemy go za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest to jednak ta niższa półka cenowa, ale jest naprawdę bardzo fajny i nakładając jego jedną warstwę, myślę, że nawet te kilka drobinek osypanego tuszu by się nie pojawiły, dlatego bardzo serdecznie mogę go Wam polecić. U mnie on sprawdził się całkiem fajnie, na pewno będę go jeszcze testować. Jeżeli nie daj Boże coś złego by się z nim działo, to na pewno będę Was o tym informować, natomiast na chwilę obecną muszę powiedzieć, że jest to bardzo fajny tusz i za tą cenę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona i na pewno z wielką chęcią będę po niego sięgać. I to by było chyba na tyle. Dajcie koniecznie znać, czy znacie ten tusz, czy u Was się sprawdził, czy może nie byłyście z niego zadowolone. Ja tymczasem się żegnam. Zachęcam oczywiście do dawania łapek w górę, jeżeli film Wam się spodobał, do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco.
I do zobaczenia już jutro, pa!